Dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie w nowym filmie na tym kanale. Dzisiaj przetestujemy sobie trampolinę razem z... O kurde! O Jezus, to było nie, nie trafiłem sobie w tą piłkę właśnie. Znaczy w tą kulę e, foliową, bąbelkową. Kula z folii bąbelkowej, tam, tam jest. No ale właśnie tej kuli dzisiaj użyjemy. <laughs> Jezu, jak ona jest wielka. Właśnie będziemy testowali kulę V S trampolina. Mam kilka takich jakby konkurencji albo testów, które można razem przeprowadzić. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmów, zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem. Również wbijcie na mojego Instagrama podłoga palion, bo tam będzie konkursik. To tyle, zapraszam do oglądania. Jak widzicie, ta kula jest mega ogromna, a trampolina jest taka. Mam kilka pomysłów, które możemy przeprowadzić właśnie na tej kuli razem z trampoliną. Ale na sam początek może poza trampoliną przeskoczymy tą kulę, albo po prostu się na nią rzucimy. Był już o tym odcinek, że ze Szczypsonem właśnie zrobiliśmy tą kulę. Będzie pewnie w karcie albo bądź w opisie, albo po prostu jest na moim kanale. Także możecie zerknąć, bo też była fajna zabawa, też zrobiliśmy kilka testów, ale chcę to bardziej tak dopracować. Jeszcze będzie może następny odcinek z tej kuli razem z tą kulą, a mianowicie będzie jeszcze piłka, może taka kula wielka z taśmy, bądź ze stretch folii, ale to jeszcze zobaczymy. Dobra, to może najpierw właśnie sobie ją przeskoczę, pobawię się tak jak ostatnio, no, tylko liczę, żebym się nie zabił. Pierwsze co zrobimy, przeskoczymy ją. Dobra, najpierw może w tą stronę. O kurde. Powiem wam, że to nie jest takie proste. Ale jeszcze kilka razy, żeby się zmęczyć po prostu, nie? Ma być wysiłek fizyczny. Jest, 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 udało się. Udało się ją przeskoczyć tak centralnie właśnie, z nogami prostymi, czy bardziej zgiętymi. Zadanie wykonane oczywiście. Teraz coś lepszego, a mianowicie będę się na nią po prostu rzucał. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, jest se kulka, ja lecę na nią teraz. Chciałem przepchnąć, ale nie wyszło. Jeszcze raz próbujemy. Taki z ciebie ostry rywal. O Boże! Gdyby tak w nią wbiec, to bym musiał mieć troszkę większą chyba tą kulę, tak mi się wydaje. Wiem, lecz jeszcze żyję. Ale to nie wszystko. Jeszcze troszkę dłużej się pośmiejecie, bo teraz będą triki na piłce bardziej ekstremalne. Dobra, to, to, to było coś prostego. Jeszcze raz. Jakie to jest... Jak się można przy tym zmęczyć? Czekaj, troszkę, troszkę się odkształciła. Bo teraz będę tak chciał przez bark przelecieć. Ale będzie to trudne, bo nie jestem żadnym freestyle'owcem, parkurzystą. Tylko zwykłym youtuberem, niestety. O Boże! To mi raczej nie wyjdzie. Jak to ma wyglądać? Tak? Jest! Kurde, blisko! Dobra, dobra. Już wiem, jak to zrobić. Kiedyś mi się uda.
Wow! Dobra. W ogóle chyba wyszłem z kadru. Powtórzę to. O Boże, ała! Macie rację, nie potrafię robić żadnych trików, nic z tych rzeczy z tą piłką. Sorry. Nie jestem w tym, w tej dziedzinie uzdolniony. Ale jeszcze jest jedna sprawa, a mianowicie zrobię fikołka na tej piłce. Tak jest! Ostatnio jak to zrobiłem ze Szczypsonem, jak nagrywałem film, to przez kilka minut tak mi bolały nogi, że nie umiem chodzić. Ale dobra, robię to, tym razem mi się o wiele lepiej to uda. Trzeba po prostu w siebie uwierzyć. Jest! I to z jakim telemarkiem? Nie wiem, było to widać, na sto procent to było widać. I z jakim ja to telemarkiem zrobiłem? Teraz krótkie slow-mo z tego. Zobaczycie moją minę. No oczywiście pięknie zrobiłem te wszystkie salta, przewrotki. Wiem, że pięknie to robię. Oczywiście we wszystkim tym, co ja mówię, to jest sarkazm i... Ale wiecie, to jest tak, że no, wszystko robię for fun, dla zabawy, lubię się bawić w tych filmach, potem to śmiesznie zmontować. Dobra, <laughs> wystarczy. Okej, jeżeli mamy tą kulę tutaj, ja nie wiem, nie, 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 jedną ręką to nie dam rady tego wrzucić na tą trampolinę. W ogóle jak nagrywam ten film, to przy mnie jest to oczywiście mój kot, który mnie zawsze wspiera. A teraz mnie opluwa, bo nawet nie raczy się popatrzeć. O, a jednak? A jesteś mój ziomal, nie? I zaczynamy zaraz robić teścik właśnie tej kuli tu za mną. Na tej trampolinie, oczy, oczywiście już właśnie na niej jestem. I zaraz zrobimy fajne ujęcia. Znaczy jakieś testy głupie. Kurde, wszystko na tym kanale musi być głupie. Nie no, zarąbiste testy. Trzeba być, kurde, pozytywną osobą. <laughs> No jest ta kulka, no i co? I zaraz będziemy skakać na nią, jakieś przewrotki, cokolwiek. Jak się nie połamie, to będzie dobrze. Na razie takie ujęcie, nie widać zbyt dużo, ale po prostu chcę to przetestować. A zaraz będzie taki calutki teścik. Dobra, jest sekula, nie? O kurde, ty, bo mój aparat cierpi, jak ja skaczę. Nie, to jednak oddalamy. Dobra, jak widzicie, mordy, ja już jestem za kratami i zaraz na sam początek po prostu na nim skoczę zwykle. Chcę zobaczyć, jak to w ogóle jest. No i zaczynamy testować. O kurde, byk. Ja pierdolę. O Boże. Patrz. Na pewno chcielibyście tego spróbować, prawda? Wiem, że oczywiście, że tak. Dobra, jeszcze raz, o wiele wyżej. Raz i dwa. Lec! Opa! O kurde! Prawie nie trafiłem. Oła! Dobra, to bolało. Dobra. Mamy naszą kulę i robię na nią salto, rozumiecie? To jest mega niebezpieczne, jest strach przed tym, uwaga.
Nie, czekajcie. Ja mogę coś zrobić. Za to musi być łapka w górę, nie? Serio. Oła, oła. To jest powalone. Ale jeszcze raz. Nie, ja się nie dam. Ja muszę to zrobić fajnie na... na muszę na tutaj muszę siąść normalnie. Lecimy. Chodź tu bliżej do mnie. Jest! Jest! Udało mi się przejechać. Ale nie, to trzeba potwierdzić jeszcze kilkoma razami oczywiście. Oła, kurde. Jest! Oła, kurde. Dobra, udało mi się centralnie usiąść na tym. Dobra, easy. Dobra. Ja już się nauczyłem to robić, kumple. A teraz zrobię tak salto, żeby ją przeskoczyć. Jest, jest, jest! <laughs> Jeszcze raz. Patrzcie, jakie to jest łatwe. Powiem wam, że jak się nauczysz, to wszystko się da. Jak się chce, to się da. Oła! Ta, ta kula mi głowę zmiażdżyła. He? O kurde. He? Czułem, udało mi się. Przełamałem strach i kurde, to jest banalne. Jeszcze jakieś krótkie slow-mo z tego zrobię, a już jestem tak wykamany. Dajcie mi jeszcze, dajcie mi odpocząć jeszcze chwilę. Udało mi się, wystarczy przełamać strach, zrobić to i udało się wszystko. Jeszcze jakieś slow-mo, będzie zabawnie. Tego filmu do końca, kumple, to był taki, no niby krótki odcinek, a ja chciałem to przetestować, chciałem o tym odcinek nagrać. Jest krótki, ale zawsze jest odcinek, bo dawno nie nagrywałem odcinków. Ale chcę to do tego w końcu powrócić, bo jest nowy komputer, właśnie już go mam, będą live. Wbijajcie na live z Fortnite'a, bo o, o wiele lepiej mi się je robi, jest lepszy skill troszkę. Czasami, czasami jednak nie idzie mi, ale wbijajcie, jest śmiesznie. Również wbijajcie na Instagrama, podłoga Palion, musicie wbić, proszę was, dziesięć tysięcy obserwujących będzie giveaway dla was ze sprzętu Genesisa, także wpadajcie. No, także kumple, mega dziękuję, łapka w górę, subskrypcja z dzwonkiem, będę mega wam wdzięczny. Lecimy teraz po trzysta tysięcy subów, a ja wracam do, z regularnością, już będę częściej wrzucał filmy, o wiele lepsze, lepiej zmontowane, już po tym filmie możecie zobaczyć, że jest lepsza jakość. No, jeszcze jedną rzecz zrobię. Na wszelki wypadek się z wami żegnam. Cześć, cześć. <laughs> No, czekajcie. Miło było was poznać. Dzięki za odcinek, ale teraz popełniam samobójstwo. A!